Sytuacja demograficzna w Polsce, a szczególnie w województwie opolskim, jest bardzo niepokojąca. Siedem lat temu to zauważyliśmy i przy czynnym udziale pani dyrektor u nas w Klinicznym Centrum powstał ośrodek referencyjny do diagnostyki i leczenia niepłodności. Ten referencyjny centrum nasze w przebiegu czasu zmieniło nazwę na Centrum Zdrowia Prokreacyjnego. Obejmuje dwa etapy, właściwie dwa, dwa, dwa oddziały jak gdyby. To jest poradnia diagnostyki i leczenia niepłodności oraz laboratorium diagnostyki niepłodności. W przebiegu tych siedmiu lat objęliśmy naszą opieką ponad tysiąc trzysta par. Udało nam się zakończyć program dla tysiąca par ze skutecznością około trzydziestu procent ciąż, trzysta dwadzieścia osiem ciąż, ale to jest zaledwie trzydzieści procent. W trakcie diagnostyki leczenia jeszcze jest ponad trzysta par. Patrzyliśmy, że sto osiemdziesiąt osiem kobiet urodziło w naszym centrum. Jak widzą Państwo, to jest tylko trzydzieści procent, czyli na podstawie naszych działań, które obejmuje kompleksową opiekę, oferując nie tylko opiekę lekarską. Pamiętajcie Państwo, że cały proces to jest też opieka administracyjna, opieka lekarska, ale też panie pielęgniarki, które opiekują się naszymi pacjentami, pacjentami, a także psycholog, specjaliści, androlog. Ta cała diagnostyka, która jest prowadzona, nam mam na celu sprawdzenie przyczyny tego problemu. Niestety w niektórych sytuacjach nie jesteśmy w stanie już pomóc. I we współpracy i dziękując pani marszałek, panu marszałkowi za pomysł stworzenia tego wyjątkowego programu, którego jeszcze nie było w naszym województwie opolskim, daje to szansę na poprawę demografii w naszym województwie. Program Szansa na Rodzicielstwo to jest program, który dostaliśmy w zasadzie, dziękuję serdecznie za zaufanie i obdarowanie nas tym programem pani marszałek, panie marszałku. I ten program jest nadzieją dla ludzi. Pamiętajcie Państwo, że problem niepłodności to jest między dziesięć a piętnaście procent par. piętnaście procent par, które obejmuje poważny problem. To nie jest problem fizyczny, często psychologiczny, a często nie znamy tej przyczyny. I pomimo naszych starań i opiece, tej kompleksowej opiece tymi parami, dochodzimy do sytuacji, kiedy już nie jesteśmy w stanie pomóc. I dzięki współpracy z Ośrodkiem Niepłodności Parens i dzięki temu, że ten program Szansa na Rodzicielstwo powstał, to dajemy nadzieję.
Dajemy nadzieję parom na to, żeby miały dzieci. Problem, który obejmuje tych ludzi, to jest potworny problem, który przekłada się ich na życie, życie codzienne. Dlatego też program Szansa na Rodzicielstwo wygląda w następujący sposób. Para zapisuje się do naszego programu, przychodzi, nie martwcie się, drodzy Państwo, my wszystkich przyjmiemy, jeżeli możemy oczywiście Was przyjąć i spełniacie pewne kryteria. To jest roczne staranie się o macierzyństwo, to jest wiek poniżej czterdziestego drugiego roku życia. I takie pary przyjmujemy do naszego programu, a w ramach którego po wnikliwym wywiadzie przez lekarza, a jest nas trzech lekarzy ginekologów, dwie pani ginekolożki i ja, po przeprowadzonym wywiadzie, badaniach, nie tylko badaniach U S G, jak pani marszałek powiedziała, ale także badaniu, badaniach laboratoryjnych, oceniamy wyniki tych badań i na podstawie tych wyników prowadzimy dalsze leczenie. Czasami jesteśmy w stanie leczyć w naszym ośrodku, a czasami dochodzimy do takiej sytuacji, że my już nie możemy pomóc i wtedy wysyłamy nasze pary do ośrodka leczenia niepłodności Parens w Opolu, tutaj reprezentowanego przez doktora Niemczyka i pana doktora Głąba i jeszcze doktora Tomałę, który jest teraz na pewno zajęty w pracy, jak myślę. I te pary trafiają już do ośrodka Parens, gdzie przeprowadzone są być może dodatkowe badania czasami, czasami badania przeprowadzamy również my. Para już jest pod auspicjami panów doktorów, lekarzy, ginekologów, który też oczywiście jest ośrodek, gdzie też są prowadzone dalsze ewentualna diagnostyka i włączone odpowiednie leczenie. Mówimy tutaj o leczeniu czy to inseminacji, czy to e, wspomagania pozaustrojowego, czy też adopcji zarodka.
Mam pytanie od razu do pana doktora. Jaka jest główna przyczyna niepłodności wśród par?
Nie można powiedzieć, że jest główna przyczyna, dlatego żebyśmy to zawsze powiedzieli, że jest to tak mniej więcej trzydzieści pięć procent po stronie męskiej, trzydzieści pięć procent po stronie żeńskiej, dziesięć procent jednej i drugiej, drugiej osoby, a niestety te dwadzieścia procent nie znamy, czyli my nazywamy to jako przyczyna idiopatyczna.
Czy to jest zły styl życia, to są jakieś zaburzenia yy, hormonalne?
To jest wszystko. Tak jak panu powiedziałem, nie możemy powiedzieć, że to jest jedna rzecz. Oczywiście, że sposób życia, w jakim żyjemy, odkładamy macierzyństwo na później. Czyli najpierw zajmujemy się, nie mówię, że wszyscy oczywiście, część osób zajmuje się karierą prywatną, stara się realizować się na polu zawodowym i czasami decyzja o macierzyństwie, na przykład miałem parę, która w wieku czterdziestu jeden lat przyszła. To jest późno jak na macierzyństwo. Jednak ta płodność kobiety jest optymalna do dwudziestego piątego roku życia, a następnie ona spada. Nie chcę wcale przez to powiedzieć, że pacjentka nie zajdzie po trzydziestym czy trzydziestym piątym roku życia, ale pamiętajcie Państwo, że po czterdziestym jednak ta płodność zdecydowanie spada.
Dziękuję.
Jeżeli chodzi o tą niską skuteczność związaną z samym, samymi badaniami, samym leczeniem niepłodności, trzydzieści procent, no to nie jest dużo. Z czego to wynika?
To tak jak panu powiedziałem, czasami jest tak, że na przykład jest niepłodność żeńska, że na przykład są jajowody niedrożne, czy nie ma możliwości w sposób fizyczny zajść w ciąży. Jedynym ratunkiem w takiej sytuacji czasami jest właśnie działania wspomnianego rozrodu.